Dodatkowe sześć i pół miliona złotych dotacji dla Wodociągów Dębickich to kolejne gigantyczne dofinansowanie na realizowaną od dwa tysiące osiemnastego roku kluczową inwestycję pod nazwą Rozwój gospodarki wodno-ściekowej Miasta Dębica z modernizacją oczyszczalni ścieków. Projekt wyniesie ponad czterdzieści cztery miliony złotych i potrwa do końca grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku.
sześć i pół miliona to jest dodatek, dlatego że my realizujemy projekt Rozwój gospodarki wodno-ściekowej na terenie miasta Dębica o wartości przed tymi sześcioma i pół milionami. Pierwotna wartość tego projektu była trzydzieści cztery miliony netto złotych. Po przetargach, no tak jak Państwo wiedzą, poprzednie dwa lata bardzo wzrosły ceny robót budowlanych, wszyscy to odczuli, my też. Wartość tego projektu wzrosła. Chcąc zachować wszystkie zadania, które zaplanowaliśmy do realizacji, wartość tego projektu podskoczyła do czterdziestu czterech milionów złotych. Udało nam się pozyskać dodatkowe dofinansowanie. Pierwotnie mieliśmy dwadzieścia jeden milionów złotych dofinansowania, reszta to była pożyczka z Narodowego Funduszu i środki własne. Staraliśmy się na wiosnę tego roku o zwiększenie dofinansowania z pozytywnym skutkiem. Naprawdę duże podziękowania dla Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska w Warszawie, ponieważ duża wyrozumiałość, duża sprawność we współdziałaniu ze strony tej instytucji i dostaliśmy decyzję o zwiększeniu dofinansowania o sześć i pół miliona złotych.
Rekordowa inwestycja Wodociągów Dębickich zawiera modernizację stacji uzdatniania wody w Dębicy, bezwykopową wymianę sieci kanalizacyjnych oraz wybudowanie nowej sieci. Kluczową częścią projektu jest modernizacja oczyszczalni ścieków. Zakupiony zostanie również specjalistyczny samochód do czyszczenia sieci i transportu ścieków oraz wdrożony inteligentny system zarządzania siecią wodociągową i kanalizacyjną.